Pitagoras na egzaminie ósmoklasisty, chodź pokażę Ci, jak ogarnąć ten typ zadania. Długość boku AD jest równa. Na samym początku zaznaczamy sobie na rysunku wszystkie dane podane w zadaniu. No i potem sobie widzimy, że trzeba policzyć najpierw z Pitagorasa y, tak? No bo tu mamy dwie wartości jakieś. I potem jak będziemy znali y, jeszcze raz policzymy z Pitagorasa, żeby x wyliczyć. No to piszemy sobie tak, że będzie w tym przypadku y kwadrat plus 4 kwadrat równa się pierwiastek z 52 w nawias do kwadratu. No i teraz piszemy sobie y kwadrat, tutaj mamy 16, tutaj pierwiastek i kwadrat się zawsze niweluje, pamiętaj, więc będzie 52. Przerzucamy sobie na drugą stronę 16 i wychodzi nam na minusie, zawsze trzeba pamiętać, więc y kwadrat równa się 36. No i zawsze co do potęgi, co do kwadratu da nam 36, albo spierwiastkować, albo takie pytanie sobie zadać, czyli widzimy, że to jest po prostu 6, tak? No więc y to jest po prostu szósteczka. I znowu robimy twierdzenie Pitagorasa, czyli x kwadrat plus 4 kwadrat równa się 6 kwadrat. Tak, zawsze przyprostokątne do kwadratu są na początku, żebyś pamiętał o tym. No i tu wychodzi nam, popatrz, tutaj wychodzi 16, tu wychodzi 36. No i znowu przerzucamy na drugą stronę i się zmienia nam znak na przeciwny, czyli będzie minusik, więc x kwadrat to jest 20. No i co, nie znamy, co do kwadratu da nam pierwiastek z 20, więc się tym nie przejmujemy. Wrzucamy i mamy odpowiedź nawet taką w zadaniu D, koniec zadania. A więcej takich zadań z egzaminu ósmoklasisty znajdziesz u mnie na profilu.